Dzień dobry, z tej strony Kajot, wasz ulubiony prowadzący odnośnie gier indie. Tak, wiem, że miało być w środę, ale czwartek też może być, proszę nie narzekać. Dzisiaj oczywiście będziemy mieli grę indie. I to jest chyba jedna z niewielu gier, które w ogóle nie mają na stronie ty startowej, stronie tytułowej swojego napisu gry. To jest dziwne. Ale gra nazywa się Railroads and Catacombs. Pociągi i katakumby. I tak wiem, nie nazywa się Pociągi i Katakumby, ale to jest gra o pociągu, no że pasuje. Jako że to jest gra indie i do tego we wczesnym dostępie już mówię, chciałem powiedzieć, że będę narzekał, ale przypomniałem sobie, że jak tylko ta gra jest odpalana, to jest wielki napis na cały ekran, że gra jest tworzona od jednej osoby. Jest, jedna osoba ją tworzy. Przez co pewnie powinienem, pewnie powinienem jakoś obniżyć ten próg, jak, jak bardzo będę to krytykował. No ale cena robi swoje, bo gra kosztuje na ten moment siedemdziesiąt osiem złotych, więc zobaczymy. Więc to jest taki średni pułap gier indie, bym powiedział, bo niski to są takie do trzydziestu, powiedziałem, że takie do trzydziestu złotych, taki średni jest tam, nie wiem, do stu dwudziestu, a powyżej, nie wiem, jest, czy to jest jeszcze już, już gra indie, a może po prostu wymyślam. W każdym bądź razie, żeby ten pociąg nie jechał w nieskończoność, przejdźmy do rzeczy. Odpaliłem sobie grę na sekundę, więc mniej więcej będę wiedział, o co chodzi, ale żeby tradycji stało się zadość, będę udawał, że nie wiem, co, co robię. Eee, dokładnie. Nie, nie to, że jakoś gra mi każe się przygotować, ale nie mogę skaczyć ani nic takiego. Jak, jak pewnie widzicie, to jest taka gra, nie wiem, jak, jaką stylistykę karcianą ma jakoś, a taką lekko animowaną, kartunową. Eee, komiksową, o, to jest dobre. A więc tak. Ta gra trochę przypomina karciankę od razu, ale to nie, to nie są karty, to są bardziej ataki, które nasza postać będzie wykonywać. Chociaż to jest gra turowa, tak? Mamy punkty staminy tutaj i mamy nasze punkty ruchu, ataku, dobierania. Czyli to jest można taka, taka mieszanie gatunku, bym powiedział. Dobra, zacznijmy każdą walkę, znaczy nie, nie każdą na razie, tylko na razie wiemy, że każdą. Yy, zacznijmy, żebyśmy się gdzie położyli miejsce docelowe naszej postaci. Mamy czterdzieści życia, to jest co? To jest chyba maksymalny po poziom zdrowia?
Yy, a, on się, ile się chyba odnawia, na tu, do, ile się będzie odnawiać do następnej tury. To mamy przycisk do końca tury, więc lepiej go na razie nie klikać. Tu mamy podgląd na deck, nie mamy jednak podglądu na deck. Ale mamy pięć na osiem kart, czyli mamy jeszcze, czyli mamy jeszcze trzy karty w decku. Dobra, dobra. Yy, od razu tutaj zauważyłem, że ta gra nie każe nam zabić wszystkich przeciwników w walce, to jest jakiś plusik. Tylko mamy zadać czterdzieści jeden punktów obrażeń do przeciwników, a ile, ile oni mają łącznie? czterdzieści, czyli po, lekko poniżej, ta? Tego, ten ma pancerz, ten też ma pancerz, dlatego nie będziemy bić. Tylko tych postaramy się jakoś uderzyć. Dobra, zobaczmy, co tutaj mamy. Yy, się, ta karta się replikuje, wraca do kart, wraca do ręki i się możemy nią przesuwać. To na dystans, a będziemy mogli na, na blisko tego już atakować, zaraz się okaże. I zadaje dziesięć punktów obrażeń. To jest po prostu dobierajka, dobierajka, a to jest jakiś melas. dwanaście obrażeń z mela, z mele i z dystansowego dziesięć. Tutaj pewnie jakieś tem, jakieś ulepszenia do tych kart będą, tak? Tu masz dobierz jeden. A ta ca cała karta ruchu jest zapełniona, tak? Dobra, widzę, widzę. I możesz się o dwa pola przesunąć. No to przesuń się o dwa pola, nie wiem jak oni będą mnie atakować. Yy, mogę od razu, mogę z range'u melee, znaczy mogę z bliskiego dystansu zaatakować na dystans. Więc zadaj mu jeden, zbij mu pancerz. Kurde, nie powinienem tego zrobić. Yy, żeby być najbardziej optymalnym, powinienem mu zadać dwa razy wręcz. Yy, dwa razy wręcz i potem dystansu widzącą. Pancerz. Pancerz zachowuje się na następną turę. Dobra, jak oni będą mnie teraz atakować? To jest interesujące. A, czyli mają po prostu pokazane tury, jak będą oni się ruszać. No to wtedy ka... Co ty robisz? Yy... Aha, czyli tego muszę zabić. Ty masz a, jakieś A O E. A ty masz... Co to? Aha, czyli ty mnie zaatakujesz gdziekolwiek będę, ty mi yy, zrobisz, zepsujesz kartę, a ty mi zrobisz jakieś A O E. No to żeby zadać czterdzieści obrażeń, muszę wywalić trzydzieści, dwadzieścia tobie, dwadzieścia tobie. Albo ciebie. Ale ja chyba się po prostu przesunę. Nie mogę cię zadać. Niby też nie mogę po skosach atakować, dobra. Yy, no to co ja bym zrobił?
Cztery zadasz mi. Zobaczymy, czy, czy przez pancerz będzie przybijać ta karta. Dobra. I mi starczy akurat jeszcze jeden ruch. Jedziesz. I zabierz tego, żeby nie robił mi nic z kartami. Ty sobie to chmury walniesz, a ty przez pancerz po prostu, czyli... Dobra. A, to po prostu podsumowanie, jak, jak, będzie, jak będzie działać moje życie, jak będzie wyglądać moje życie w następnej turze. Dobra, dobra, dobra. A tu po prostu muszę walnąć raz, te, raz tak. No i przeciwnicy nie jest to ważne. I ty z piętnastoma ilość, z piętnaście, z wartością piętnaście pancerza poszłaś sobie albo uciekłaś, nie wiadomo. I tutaj co, mam jakieś wybrać sobie surowce, tak? Dobra, drewno. Do budowania pewnie. Żywność, czyli jakiś prowiant. Do chodzenia po tych lochach. I żelazo. Języki, co jest? I coal. Co jest najważniejsze? Co będzie ważne? Na pewno muszę mieć węgiel, żeby tym się pociągiem poruszać. Nie wiem, czy to jest dobry wybór, ale zobaczymy. O, i to jest kolejna mechanika jakaś fajna, widzę. Moja świadomość, moje szaleństwo, jak będzie się pogłębiać. Tam mamy trzy stadia. Czyli do od czterdziestu, od sześciu do piętnastu, że będę mógł się umiejscowić, gdzie mi się podoba. I zaczynam pierwszy, yy, pierwszy turę. To jest mniej więcej od trzech do sześciu, to jest, już nie zaczynam pierwszy tury i nie mogę się ustawić, tak? A przy ostatnim mam jeden punkt na turę mniej i nie mam info na minimapie. Ciekawe, dobra. To jest jakaś statua, ta? Nie mogę, nie mogę po to, przez to wyjść. Dobra, zobaczmy. A, to jest po prostu sklep. I tu mi się jakaś na niego reputacja nabija, czy o co chodzi? A nie, to jest mój, to jest mój bohater chyba. Ta, to jest mój bohater, jemu się ex chyba nabija na metaprogresję. Dobra, co bym chciał? Yy, dwie kopie. Albo fajne combo mógłbym jakieś zrobić, że pod dobieranie karty, przez co ta karta będzie miała więcej ataku i coraz więcej, coraz więcej. Ale chyba pójdę w najprostszy, po prostu dodam sobie siedemdziesiąt procent, czyli siedem ataku. Na dystans, bo dystans jest lepszy. Czyli będę bił siedemnaście na dystans teraz, ta? To jest moja mapa. To jest mój pociąg. Fajnie. Fajnie narysowany, no jest moja talia, dobra.
Czyli jak teraz przejdę następne pole, powinno mi spaść do jedenastu, tak? Dokładnie. Podgląd na mapę mam tutaj, na tutaj mamy... A tu jest jakiś boss, tak? Na którym pewnie rodem z gier soulsowych pewnie powinienem zginąć. E, dobra, co to jest? Dostaję cztery siły? To ulepsz mi w pancerzu. Będę dostawał cztery, cztery siły i trzy pancerze. Żadnych wrogów, co jest? Dajcie mi jakichś przeciwników. Co, mogę kopać to, czy? Nie, po prostu zdobywam. Dobra, dobra. I teraz powinienem spaść do ośmiu i zaraz do drugiej warstwy. I tu już mogę sobie wybrać drogę. Coś czuję, że moja chciwość mnie zabije, ale... Ta. Jestem teraz paranoiczny. Yy, hit points. Albo to, dobra. Yy, za pomocą tego... Daj mi. Chyba nie było to za zbyt optymalne, bo jak mi to przywróciło na maksa, no to powinienem gdzieś przy minimalnej ilości tego używać. Ale już wiem, po co jest drewno. No, że coś się tak sobie zbieram zasobki, tak? A tutaj co jest? Końców, końcówka jakiegoś, jakiegoś bossa, czy... E, zobaczmy. Chyba walka to jest, tak? Ta, to jest po prostu numer dla walki. A to jest lepszy przeciwnik. Eee, muszę zabić czempiona, tylko który to jest czempion? Zakładam, że ten? A ma trzydzieści życia? Ta, ma trzydzieści życia. Tak. Dobierz jedną kartę. Drugą kartę. I koniec? Ty, fajne. Eee, jaką bym chciał kartę? Coś na damage mi daj. A, czyli już są inne, dobra, niż tylko te początkowe. To to jest rozwinięte, dobra. A, czyli mogę przyciągnąć do siebie gościa i mu zadać obrażenia. Ciekawe, ale, ale mało ma damage'a, to nie biorę. Albo A O E na się, no, w okolicy. O, A O E wezmę.
Co mi trzeba? Czego nie mam? Yy, węgiel sobie zebrałem. Żelazo już zebrałem, to daj mi te języki. Zobaczymy, do czego będą służyć. Yy, dobra. Chciałbym od razu iść na bossa, czy tego, czy tam elitę. Dobra, będzie kolejna walka. A co tutaj? Yy, zabić czempiona. Ten ma trzydzieści życia. To powinienem cię zabić w jednej turze. Bez problemu. Takie walki to ja mogę. Dobra, co dalej? Coś zakładam, że za dużo tego węgla dostaję, więc na pewno będzie przydatny. Dobra. Yy, no daj mi go jeszcze na wszelki wypadek, jakbym tego nie chciałem. A, czyli już nie mogę się wrócić, dobra. Znaczy mogę, ale to jest... Dobra, kolejna walka i tam będzie boss. Kolejny czempion. Zbyt powtarzalny chyba jest, mi się zdaje. A pokaż mi teraz pancerz. Eee, na dwie tury, dobra. I teraz szesnaście. I ty, tym czternaście. Łatwo. trzydzieści depsa. Eee, a pokaż mi kartę z supporta, jaką bym chciał mieć. To jest upgrade, to? A to ta jest słaba. A to jest na siebie, to jest na siebie buff rzucam i za każdą kartę dostaję pancerz? Czy w, mus, muszę ją muszę kumulować zagrywane karty i potem to zużywam? Nie wiem. Ale wezmę Blacksmitha. Dobra, to ja wezmę jeszcze drewno i pójdziemy chyba na bossa. Idealnie. osiem siedemdziesiąt pięć, dlaczego? O kurde. Defeat tego muszę zabić, ale chyba będę zabijał ich. Kontratak. Czyli tego będę musiał bić na dystans. Yy, Okej. Czyli do tego w ogóle nie mogę stać w jednej linii.
Czyli tak, yy, ja bym się tutaj ustawił. I mnie skontratakował nawet jak nie, nie zadałem mu bezpośrednio, dobra. To się w pancerz walnę. W to. I dobierz kartę jakoś. Aha. Czyli nawet jak pod kątem, czyli może gdzieś pod, pod, po skosie gdzieś u niego stać, czy co, coś w tym rodzaju, nie wiem. I chyba to jest tak, jak myślałem. Tak, yy, daj mi jeszcze pancerza, będę się, będę sobie stakował to. Yy, no, bierz mi kartę, dobierz kartę. I niestety nie zdążyłem. I ty, ty, ty mnie zaatakujesz? Chyba mnie nie zaatakujesz. Muszę bezpośrednio koło ciebie. Dobra, jednak, a mnie tak mnie zaatakujesz. A on jest denerwujący, ten boss. I nie mogę teraz tej karty użyć. Dobra, dobra, dobra. Yy... Mm. Dawaj wstrząśnięcie. Przesuń się tutaj i zabij tego. Dobra, za mało mama. I teraz jednej karty nie mogę użyć. Dobra, dobra. I teraz ty, ty mnie nie powinien się zaatakować pod, po skosie, tak? Proszę, powiedz, że nie atakujesz mnie po skosie. Dobra, nie atakujesz. Na szczęście. I Blacksmitha... Yy... Nie mogę się ruszyć? Mogę się ruszyć, dobra. Yy... Tak. Przesuń się też. Tak. Yy, jakoś może... Weź se pancerz i walnij mu stąpnięciem. Masz jeszcze dwadzieścia sześć yy, życia. Dobra, pierwsze najważniejsze zawsze sprzątać minion. Eee, co to miało być? Za atak? Gdyby na, zaatakujesz mnie nawet jak ci z dystansu będę bił? Dokładnie. No to tutaj. No i tyle mogę zrobić w tej turze. Podoba mi się taktyczne podejście. I bo, że boss jest taki wymagający. Nie taki prosty mechanicznie. Dobra, yy... Nie, yy, walnij mu na dystans.
Dobierz kartę. Yy. Tak. I się wypancerzuj. Dobra. I nie zaatakowałeś mnie. A jednak mnie zaatakowałeś. Dobrze, że pancerz założyłem. Tam sobie rzuciłem. Yy, dobra, dobra. Co ty robisz? Na razie nic nie robisz. Ale ja chyba po prostu będę się, będę się bufował i ciebie walił. Zbity pancerz. Ruszaj tutaj, żeby się nawet nie mógł ruszyć i pancerz. I znowu pancerz. O nie, jakiś super mocny cios ładuje, czy po prostu to jest ten... Nie, już w paranoję wpadam, jak ta postać. Eee, ona po prostu zaatakuje mnie nieważne gdzie, tak? Dobra, to ja muszę się do niego ruszyć. Muszę mu strzelić w łeb. Eee, to... I brakuje mi jednej karty. Więc zmieni miejsce tutaj. Na połowie życia przeży... Ale on ma dzi dziwne wzorce ataku ma. Ale ta karta z ruchem jest za mocna. Ale po prostu może jest samouczkowa, nie wiem. Zaraz zobaczymy, zaraz się okaże wszystko. Omijaj na zapas. I węgiel. Arena skończona. Eee... Standardowe, zebrane dwie karty, nie dostałem nawet level upa. Wracaj do pociągu. I zobaczmy, na czym będzie core gry polegał. Hmm. Okej. Czyli to był mój gościu, który sobie po prostu powędrował. Ma sześć, sześć początkowych kart. I może dwie różne specjalizacje wybrać, żeby różne klasy, ta dobra. Albo jakiegoś tanka, albo jakiegoś szeryfa, coś takiego. Mhm. Czyli ma duże szanse, że umrze jak, jak padnie. Dobra. Jesteś teraz zmęczony i nic ci... A, ci, ci, ci upgrade'y na karty zostają, to spoko. Pewnie kolejne jak będziesz miał następne wyższe poziomy, ta? Dobra.
Maximilian Taylor, a ty nazywasz się Sherlock Hunter. En- Inżynier. A, to są po prostu takie ścieżki, które mogą obrać, tak? I ty co masz? Masz też ten ruch taki sam? Taki sam ruch. Masz bufowanie się siłą. O, masz przebijający strzał, ale mało damage'a. Masz A O E, takie słabe. Dociąganie karty i magic. Ty bije gdzie, gdziekolwiek, dobra. Okej, dobra, pokaż, co tu mogę zrobić. Mhm. Okej. Akcja. Jak dwadzieścia, jak to dwadzieścia procent, pięć procent się świeci, na pewno będzie. Okej, i to po prostu muszę po kolei budować. Widzę, że nie jest jakoś zbytnio rozbudowane, że mógłbym w różnych miejscach budować, ale jak ktoś woli. Dostałem dziesięć żelaza, to jest pewnie moja waluta, ta lepsza na razie. Już buduję. Dostałem portal. I kolejna postać mi się chyba pojawiła, czy to jest ten inżynier? No, brakuje mi dwóch żelaza. I pokaż mi, kogo mogę sobie wybrać. A, mogę, to jest do przelosowania, tak? Chyba na razie to tylko. Pokaż, kim ty jesteś. Ty masz zupełnie różne, tak? Raymancer. Ty... Ty jesteś podkryta, widzę. I zadajesz do losowych przeciwników. Masz stompa i ruch. Zamiast normalnego ruchu. To mógłbym go używać, a to co to jest? Aha, ciekawe. Bufy. Ty jesteś jakimś inżynierem, ty też jesteś inżynierem. A każdy ma inne karty, tak? Dobra, z czymś innym zaczyna. Dobra, wykretuj tego. Jakaś inna klasa postaci. I w każdy, do każdego pokoju mogę tylko jedną postać sobie wybrać, co?
I co, mogę ich też sobie wybrać? No bez wszystkich. Nie, cztery na cztery, dobra. A potem mogę wywalić? Chyba że mogę iść na... Hmm. Na pewno niefajną rzecz mogę im dać, żeby poszli sobie. I tu co? Tu mi się nabija. Tu mam poziom trudności, wybieram. Na jakieś wyprawy, dobra. Na cztery poziomy, cztery różne poziomy trudności. Dobra, podaj mi tego mojego inżyniera. Przejdźmy szybko, zgińmy. Bo go nie czuję jakoś. I on ma więc... On ma więcej tego? Yy, więcej... Co to jest? Szaleństwa. Punktów, żeby nie oszaleć. A przejdźmy, zobaczmy jedną z nim walkę i chyba będziemy kończyć dwadzieścia minut już. Dobra. Ustawię cię gdzie? Ty jesteś chyba bardziej postacią na dystans. I muszę ci zadać czterdzieści dziewięć obrażeń. Znowu. Yy. Mam dwa staki. Magic. No to nabijaj sobie. No niestety nie weszło. A to jest piercing, dobra. E, więc po dwóch. Bij po dwóch. I akurat ten mi się zduplikował. Ale teraz jak ładnie tutaj piercing wleci. Oczywiście jeśli będzie. No nie, nie, nie ma. No. Fajnie. E, wal po tym. E, przesuń się. Przesuń się. I chyba po sobie mogę nadbić. I to też się już. I koniec tury. Oni biją gdzieś tutaj. Ciekawe, czy w siebie mogą walić, że mogłem ich... Mogłem przesunąć jednego w tą stronę, drugiego w tą stronę. Dużo pytań, tak mało odpowiedzi. O, wystarczająco dodałem. No to ja chyba będę zbierał drewno. I się kumuluje drewno, widzę, dobra. Znowu ten sam pattern. Jakiś Crimson Armor. I mogę usunąć jeden atak, który zawsze mnie trafia. Dawaj mi siłę przy...
W sile. Ja osiem siły będę miał, to w sumie, w sumie sporo. Jakieś zasobki. Kolejna walka. Na której mi się... O, czempion. Już miałem mówić, na której skończymy, ale to, to walka z czempionem trwa... Pff, sekundę. Eee, dobra. Wal... Nie, wal se w siłę. I wtedy... Popie... Kurde, jaki damage. Insta-killowi. Insta-killuje. Eee, jakąś lepszą kartę z damage'em daj mi. Magic lepszy. Jeden damage'a, a to jest nic. Dobra, to by było chyba na tyle. Jest boss? Pokaż mi bossa. A, to boss jest po prostu pewnie zjazd w dół będzie. Bossy na plus. Sporo jeszcze do rzeczy nadrobienia, nie chcę. A, wyjdź mi do poziomku. Sporo rzeczy, które bym chciał, które osobiście bym zmienił, ale wiecie, to jest wczesny dostęp. Gra wyszła miesiąc temu we wczesnym dostępie, więc nie będę jakoś jej jechał. Straciłem coś za to, że uciekłem, nie straciłem niczego. Może dlatego, że to jest jeszcze taka faza samouczkowa, wiecie. Mogę sobie tak bardzo gdybać, myśleć, co może być nie, nie tak. Ale polecam sobie sprawdzić gierkę, bo mi się zdaje, że ma potencjał. Ale mówię o tych, ale mówię o grach indie, że każda ma potencjał, więc to się nie liczy. I chyba, a on chyba właśnie... Ta postać po prostu się zmęczyła, którą zrobiłem. Dobra, to by było na tyle. Ja byłem Kajot, wasz ulubiony prowadzący gier indie, youtuber, nie, nie lubię tego słowa. Yy, mam nadzieję, że wam się podobało i widzimy się w kolejnym odcinku. Chyba w poniedziałek znowu będzie. No chyba, że mi się uda jakiś nakręcić na, na weekend, ale w to wątpię. Więc widzimy się w poniedziałek. Pa, pa!